Z TVP na Karaiby Rafał Brzozowski odkrywa nowe możliwości zawodowe. Rafał Brzozowski, popularny prezenter i wokalista, który w ostatnich miesiącach zmuszony był do pożegnania się z TVP w wyniku zmian kadrowych, znalazł nowe, ekscytujące możliwości zawodowe za oceanem. Po okresie niepewności i długim odpoczynku, Brzozowski ogłosił swoje nadchodzące projekty, które obejmują występy na prestiżowych wydarzeniach międzynarodowych oraz koncerty na luksusowych statkach wycieczkowych pływających po Karaibach. Rafał Brzozowski, który w TVP prowadził takie programy jak Koło Fortuny i Jaka to Melodia, teraz zwrócił swoją uwagę na międzynarodową scenę muzyczną. Jak zdradził w rozmowie z Faktem, czeka go intensywny okres podróży i występów. Pierwsze koncerty odbędą się w Toronto, gdzie wokalista zagra z orkiestrą, a w okresie świątecznym odwiedzi Stany Zjednoczone, gdzie zaplanowane są występy w różnych lokalizacjach. Jednak największym wydarzeniem w jego karierze może okazać się występ na luksusowych statkach wycieczkowych pływających po Karaibach. Według Super Expressu wynagrodzenie za występy na Karaibach może wynosić od 11 do 20 tysięcy złotych, przeliczone na podstawie dolarów amerykańskich. To znaczący zastrzyk gotówki, który z pewnością wpłynie na finansowy komfort Brzozowskiego. Występy na luksusowych statkach to nie tylko prestiż, ale także możliwość zaprezentowania swojego talentu przed międzynarodową publicznością oraz nawiązania cennych kontaktów w branży muzycznej. Brzozowski podkreśla, że zmiany w jego karierze przyniosły mu nowe możliwości, które wcześniej były niedostępne. Czeka mnie dużo wyjazdów zagranicznych i mówię tu o wyjazdach zawodowych. Już przygotowuję się do dużego koncertu z orkiestrą w Toronto, a później wystąpię na ogromnych wycieczkowcach pływających po Karaibach. W grudniu i styczniu będę miał występy świąteczne w Stanach Zjednoczonych. Przyznam, że w USA będę teraz spędzał dużo czasu i będę tam dużo grał, mówi artysta. Brzozowski zdradził również, że miał propozycję występu w Peru, jednak nie udało się dopasować terminów. To właśnie pokazuje, że gdy jedne drzwi się zamykają i niektórym wydaje się, że to jakaś tragedia, to drugie się otwierają. Uważam, że wszystko jest w życiu po coś potrzebne, dodaje. Zmiany w TVP, które dotknęły wiele znanych twarzy, w tym Rafała Brzozowskiego, otworzyły przed nim nowe ścieżki kariery. Brzozowski znalazł się w sytuacji, gdzie musiał dostosować się do nowej rzeczywistości, jednak jak sam podkreśla, zmiany te przyczyniły się do jego rozwoju i otworzyły przed nim nowe możliwości. Jego kariera międzynarodowa zyskuje na znaczeniu, a występy na luksusowych statkach i koncerty za oceanem mogą stać się nowym rozdziałem w jego zawodowym życiu. Rafał Brzozowski udowadnia, że nawet w obliczu trudnych decyzji i zmieniającej się rzeczywistości można znaleźć nowe, ekscytujące ścieżki kariery.
Jego nadchodzące projekty i występy na Karaibach są dowodem na to, że talent i determinacja mogą prowadzić do sukcesów w najbardziej nieoczekiwanych miejscach. Rafał Brzozowski nie zamierza poprzestać na występach na luksusowych statkach i koncertach międzynarodowych. Artysta z entuzjazmem opowiada o swoich planach na przyszłość, które obejmują nie tylko dalsze rozwijanie kariery muzycznej, ale także pracę nad nowymi projektami artystycznymi. W najbliższych miesiącach Brzozowski planuje rozpocząć pracę nad nowym albumem, który ma być kolejnym krokiem w jego artystycznej ewolucji. W rozmowach z dziennikarzami Rafał zdradza, że nowy materiał będzie różnił się od jego dotychczasowych projektów. Chcę, aby nowy album był odzwierciedleniem wszystkich moich doświadczeń z ostatnich lat, zarówno tych zawodowych, jak i osobistych. Będą to utwory, które pokazują moją dojrzałość artystyczną i osobistą, a także moje nowe inspiracje, mówi Brzozowski. Joanna Koroniewska, znana z licznych ról w telewizji oraz aktywności na Instagramie, stała się celem krytyki ze strony internautów. Choć jej konto na Instagramie pełne jest zabawnych i inspirujących filmików, a jej poczucie humoru przyciągnęło niemal 800 tysięcy obserwatorów, nie brakuje osób, które zamiast skupiać się na jej twórczości, koncentrują się na jej wyglądzie. Joanna Koroniewska, która zdobyła popularność rolą w serialu M jak Miłość, wykorzystuje Instagram jako narzędzie do komunikacji z fanami oraz jako platformę do współpracy reklamowej. Współprace te są starannie dobierane, a jej filmiki z życia rodzinnego przyciągają wielu sympatyków. Mimo to aktorka często spotyka się z krytyką dotyczącą jej wyglądu, co wywołuje kontrowersje i wywołuje silne emocje. Niedawno Koroniewska zamieściła na swoim profilu filmik promujący jedną z platform VOD, w którym dzieliła się swoimi małżeńskimi perypetiami i serialowymi rekomendacjami. W odpowiedzi na jej post, jeden z internautów bezceremonialnie skrytykował jej wygląd, pisząc, że wygląda, jakby miała 60 lat. Taki komentarz nie pozostał bez odpowiedzi. Ona ma imię i jej nie obserwujesz, więc co cię to obchodzi? Odpisała Koroniewska, wyrażając swoje oburzenie. Aktorka stanowczo stwierdziła, że nie zamierza przejmować się złośliwymi uwagami obcych osób. Jednak to nie był koniec dyskusji. Użytkownik zasugerował, że jako osoba publiczna powinna przyjmować krytykę z pokorą. Koroniewska odpowiedziała zdecydowanie, to nie jest krytyka, to chamstwo. Ja i wiele innych osób widzimy tę znaczącą różnicę. Joanna Koroniewska podkreśliła, że nie tylko walczy z bezpodstawną krytyką, ale również stara się promować pozytywne wzorce. Aktorka zaznaczyła, że nadmierna presja dotycząca wyglądu, wywołana wszechobecną modą i naciskiem na poprawianie urody, sprawia, że wiele kobiet ocenia siebie przez pryzmat metryki. Koroniewska, która jest dumna ze swojej postawy, stara się inspirować inne kobiety do akceptowania siebie takimi, jakimi są, i do nieprzejmowania się złośliwymi uwagami. Joanna Koroniewska, poprzez swoją działalność na Instagramie, nie tylko bawi swoich obserwatorów, ale również stara się być pozytywnym przykładem dla innych.
Jej reakcja na krytykę i walka o autentyczność są świadectwem jej determinacji w obronie własnej wartości i promowaniu zdrowego podejścia do siebie. Koroniewska, świadoma wpływu, jaki ma na swoich fanów, nie przestaje być otwarta i szczera, co z pewnością zyskuje jej szacunek i wsparcie wielu osób. Joanna Koroniewska, mimo wyzwań, jakie niesie ze sobą życie w blasku fleszy, kontynuuje swoją misję, starając się wpływać na innych w sposób pozytywny i inspirujący. Jej reakcje na hejt pokazują, że pomimo trudności, warto walczyć o siebie i swoje wartości, nie dając się zepchnąć na margines przez negatywne komentarze. Po ostrej wymianie zdań z internautą, Joanna Koroniewska zyskała szerokie wsparcie od swoich fanów i obserwatorów, którzy wyrazili swoje poparcie dla jej stanowiska. Wiele osób, komentując sytuację, podkreśliło, że hejt i złośliwość w internecie nie powinny mieć miejsca, a osoby publiczne zasługują na szacunek i empatię. W odpowiedzi na sytuację, wiele znanych osobistości również stanęło w obronie aktorki, zaznaczając, że to, co spotkało Koroniewską, jest przykładem szerszego problemu związanego z kulturą hejtowania w sieci. Warto zauważyć, że Joanna Koroniewska wykorzystuje swoje platformy społecznościowe nie tylko do promocji i zabawy, ale również jako przestrzeń do prowadzenia ważnych dyskusji na temat samoakceptacji i walki z nietolerancją. Koroniewska, angażując się w dialog z hejterami i nie bojąc się wyrazić swojego zdania, pokazuje, jak ważne jest stawianie czoła problemom społecznym i promowanie zdrowych wartości w cyfrowym świecie.